Kokardki robię na drutach prostych, tu są akurat skarpetkowe, bo nie są potrzebne tutaj druty z żyłką. Ta jest zrobiona na szerokość ośmiu oczek, druga będzie zdecydowanie szersza, ale zaczynamy ją robić tak samo. Nabieramy dwa oczka. Pracujemy tylko oczkami prawymi. I przerabiam dwa oczka prawe. Oczka brzegowe też tutaj przerabiałam. Odwracam drut i robię oczko prawe i teraz dwa oczka z jednego, czyli oczko prawe za przednią nitkę, nie zdejmuję oczka z drutu i oczko prawe za tylną nitkę. I teraz z tej strony wpinam sobie marker, żeby wiedzieć, że po tej stronie będę dodawać oczka. Ale dodaję tylko na końcu rzędu. Jeśli marker mam na początku rzędu, to nie dodaję. Także w tym rzędzie robię sobie wszystkie oczka prawe. Odwracam robótkę. Robótkę odwracajcie raz w jedną stronę, raz w drugą. Wtedy nie powinny się skręcać te nasze paski na kokardę. I znowu oczko prawe, oczko prawe. Tutaj mam marker, więc dwa oczka z jednego. Za przednią nitkę i za tylną nitkę. Odwracam robótkę. Wszystkie oczka prawe. Teraz odwracam w drugą stronę. I znowu wszystkie oczka prawe, a z ostatniego, bo po tej stronie mam marker, dwa oczka z jednego, czyli oczko prawe z przedniej nitki i z tylnej nitki. Odwracam wszystkie oczka prawe. Teraz w drugą stronę obracam. Możecie sobie marker przenieść, jeśli chcecie wyżej. Wszystkie oczka prawe i z ostatniego dwa oczka. I tak robimy, aż osiągniemy pożądaną szerokość naszej kokardki. Tak jak mówiłam, ta pierwsza miała osiem oczek, a tą drugą może na piętnaście zrobię. Tutaj miały być dwa oczka z jednego. Dlatego trzeba przenieść marker wyżej, żeby o tym nie zapominać.
I zaraz sobie to poprawimy. Aha, były dwa oczka z jednego, dobrze, są. Teraz same oczka prawe. Odwracam robótkę. Oczka prawe aż do ostatniego. I tutaj mamy marker, to robimy dwa oczka z jednego. Odwracamy robótkę i robimy same oczka prawe. Odwracamy robótkę. Zobaczcie, że cały czas już powtarzam. Czyli z jednej strony na końcu rzędu robię dwa oczka z jednego, a na rzędzie powrotnym robię wszystkie oczka prawe. Wtedy tu mamy prosto, a rozszerza nam się w jedną stronę. I tak jak mówiłam, robimy tak, aż osiągniemy wymaganą przez nas szerokość tego paska. Odwracam i znowu. Poszerzyłam mój paseczek, jeszcze nie kokardkę, tylko sam paseczek do trzynastu oczek. Myślę, że taka szerokość wystarczy. Będzie o tyle szerszy od tej, więc dla mnie wystarczy trzynaście oczek. To wszystko też zależy od grubości włóczki. Trzeba po prostu sobie wizualnie patrzeć. I teraz robimy już tylko oczkami prawymi, bez żadnego dodawania, na taką długość kokardy, jak potrzebujemy. W trakcie sprawdzamy. Nie mierzyłam tej, ponieważ inna będzie długość szerokiej kokardy, a inna będzie wąskiej. Pokażę Wam w trakcie, jak sprawdzać sobie, czy długość jest odpowiednia. Odwracam, już nic nie dodaję. Tu mam tylko zaznaczone, gdzie przestałam dodawać. Robię same oczka prawe. Oczka brzegowe również przerabiam na prawo, żeby wychodziła taka ładna tutaj drabinka. Bardzo to pasuje do tego wzoru i do tej kokardki.
Same oczka prawe. Pamiętamy, żeby odwracać raz w jedną, raz w drugą stronę naszą robótkę, czyli raz do siebie, a raz od siebie, żeby ona nam się nie skręcała. Tutaj tak nie robiłam i te końcówki tak się zaczęły skręcać. Myślę, że jakbym je zblokowała, to, to by się wyprostowały. Nie prałam tej kokardki, ale w tej już obracam raz w jedną, raz w drugą stronę. Mam trzynaście oczek i cały czas te trzynaście oczek przerabiam, nic już nie dodaję. Cały czas oczka prawe, oczka brzegowe również przerabiamy. I za chwilę pokażę Wam, jak sprawdzać, czy już jest odpowiednia długość. Mam już zrobioną odpowiednią długość. Sprawdzam to w ten sposób, że układam sobie po prostu kokardkę. Nie będę jej związywać, tylko ona będzie w ten sposób złożona. I tutaj złapana takim paseczkiem, który sobie zrobiłam z pięciu oczek. Tak ona będzie wyglądać. O, teraz będzie lepiej widać. Więc już tutaj y, mam na równi zrobione te paseczki. Teraz będę robić skos. Przygotujcie też sobie taki cienki paseczek. U mnie jest on z pięciu oczek, a tutaj miałam zrobione z czterech. Będziemy teraz zwężać już nasz, nasz, naszą wstążkę. Robię to w ten sposób, że przerabiam nadal oczkami prawymi. Oczko brzegowe oczywiście przerabiam. I w co drugim rzędzie dwa ostatnie oczka będę przerabiać razem na prawo. Tam poszerzałyśmy, a tutaj dwa oczka razem przerabiam na prawo. Następny rząd nie zwężam, bo na początku też poszerzałyśmy w co drugim rzędzie. Także tutaj robię oczka prawe. Odwracam. I tutaj znowu na końcu zrobię dwa oczka razem na prawo. Robię sobie oczka prawe.
I dwa ostatnie przerabiam razem. Odwracam. W tym rzędzie robię same oczka prawe. Odwracamy. Idziemy oczkami prawymi do brzegu. Dwa ostatnie oczka przerabiamy razem. I tak robimy, aż nam zostaną dwa oczka. Ten jeden brzeg już nam się zwęża. I tu już kończymy. Mamy dwa oczka. Przerabiam jedno oczko, przerabiam drugie i pierwsze przekładam nad tym drugim. I mamy zamkniętą robótkę. Odcinam, zostawiając kawałek nitki, żeby sobie ją później wszyć, zabezpieczyć, zamocować, jak kto tam woli. Ok. I teraz musimy sobie ułożyć naszą kokardę. Tu mamy mniej więcej połowę. Potrzebna nam będzie igła z nitką. Jak będziecie robić ten paseczek do przewiązania, zostawcie długą nitkę, bo przyda nam się ona do zszycia naszej kokardy. Dobrze, tu mamy połowę kokardy. Składamy ją w ten sposób. Myślę, że tak będzie dobrze. Zakładamy nasz paseczek wokół złożonej kokardy. Ją fajnie tak ułożyć, o, w harmonijkę. I z tyłu zszywamy ten pasek, ale jak go zszyjemy, to zaraz Wam jeszcze coś pokażę. Żeby on nam się nie przesuwał, to trzeba będzie też przeszyć kokardkę.
Teraz jeszcze można sprawdzić, czy jest równo. Jakoś sobie inaczej ułożyć, jeśli nam się coś nie podoba. Jest ok. I teraz przez środek jeszcze przeszywam to, żeby, <clears throat> żeby ta kokarda mi zatrzymała się w takim właśnie kształcie, jak chcę. Tu na środek przykleję koralik, więc to nie będzie widoczne, a dzięki temu przeszyciu kokarda nasza będzie trzymała kształt. Dobra, można już sobie tutaj nitkę zamocować i obciąć. I idziemy po nasz hot glue, bo będziemy przyklejać kokardkę na taką spinkę. Spinki kupiłam w Rossmannie. Mogą to być też zwykłe metalowe klamerki fryzjerskie. Tu będzie tak przyklejone. Jeśli nie macie hot glue, to możecie tę spinkę włożyć pod ten paseczek, który przyszywałyśmy i po prostu ją przyszyć. Ale wolę hot glue, ponieważ jak będzie przyszyte, to ona będzie nam tutaj brzegami odstawała. Także lecę po klej. Mam już rozgrzany klej. Pamiętajcie, żeby sobie coś podłożyć, a, jakąś ściereczkę, bo wszystko nam się tu inaczej wybrudzi. Nakładam go na całą spinkę obficie. Tu trzeba działać w miarę szybko, żeby on nam nie zaczął zasychać. I przyklejam na środku kokardy. Dociskam i trzymam. Zaraz jeszcze dołożę tu na brzegach, żeby ta kokarda, jak mi się będzie odchylać, to żeby nie była widoczna spinka. Także zawinę to dosłownie tak na, na spinkę. Tutaj i z drugiej strony tak samo. I też zawijam ten materiał na, na spinkę, żeby tutaj ona aż naszła na górę. Podmucham, żeby szybciej wyschło.
Nawet przechodzi ten klej tu na zewnątrz, ale nie będzie widoczny w ogóle. Może troszkę niżej mogą dać tą spinkę. Ale nie, jest, jest ok, jest wszystko dobrze. I teraz tutaj w to miejsce przyszycia też dam e, koralik. Tu już nie możemy dać za dużo kleju, żeby nam nie wyszedł mm, poza obręb koralika. Przycisnę, żeby nie odstawiał, nie odstawał na kleju, tylko żeby się tak wtopił. I słuchajcie, mamy gotowe. Jeszcze tylko powszywać nitki i pokażę Wam za chwilę zdjęcia, jak to pięknie wygląda na włosach.